List dotarł się we wtorkowy poranek, owinięty w kremowy papier jedwabny z delikatnymi złotymi detalami. Nie musiałem go otwierać, by wiedzieć, o co chodzi, zaproszenie na ślub mojej siostry Emi. To samo zaproszenie, które było nieustannie udostępniane w mediach społecznościowych, a Emma chełpiła się, że to będzie wydarzenie towarzyskie roku. Stałem w kuchni, z kawą stygnącą w ręce, wpatrując się w kopertę. Część mnie chciała po prostu wyrzucić ją do kosza, ale ciekawość ostatecznie zwyciężyła. Ostrożnie rozdarłem papier i wyjąłem ozdobną kartkę. Słowa „jestem serdecznie zaproszony” wyskoczyły na pierwszej linii, co sprawiło, że zaśmiałem się w duchu. Pod formalnością zaproszenia była ręcznie napisana notatka, nie do pomylenia z pismem mojej matki. James, przyjdź trzy godziny wcześniej, musimy porozmawiać o twojej roli. Rola? Wiedziałem dokładnie, co to oznaczało i nie miało to nic wspólnego z byciem bratem panny młodej. Następnego ranka wszedłem na okrężną alejkę przed domem moich rodziców, to samo miejsce, w którym dorastałem, ale którego nie odwiedzałem od miesięcy. Samochód Emi, biały Range Rover, stał zaparkowany przed Mercedesem mojej matki. Perfekcyjnie, cała rodzina będzie tam, żeby powiedzieć mi, co planują. Jesteś spóźniony, powiedziała moja matka, gdy wszedłem, bez nawet powitania. Siedziała na skraju swojego ulubionego fotela, już ubrana w markowe ubrania, które prawdopodobnie kosztowały więcej niż pensja wielu ludzi przez miesiąc. Dzień dobry, mamo, odpowiedziałem, podchodząc do kanapy. Emma usiadła obok niej, prawie drżąca z czymś, co mogło być ekscytacją lub złością, co zawsze było trudne do rozróżnienia u niej. James, zaczęła Emma, głos pełen sztucznej słodyczy, musimy porozmawiać o twoim udziale w moim ślubie. Uniosłem brew. Myślałem, że już to mówiło zaproszenie. Nie bądź trudny, przerwała moja matka, doskonale wiesz, czego chcemy. Biorąc pod uwagę twoją obecną sytuację, uważamy, że lepiej będzie, jeśli pomożesz w inny sposób. Ach, oto było. Obecna sytuacja, eufemizm dla faktu, że odmówiłem wejścia do rodzinnego biznesu i zamiast tego postanowiłem stworzyć własną start-upową firmę technologiczną. Dla nich byłem rozczarowanym synem, który porzucił pewną przyszłość w biurze inwestycyjnym naszego ojca, by bawić się komputerami. Co dokładnie masz na myśli? Zapytałem, chociaż już dobrze wiedziałem, dokąd to zmierza. Emma wyprostowała się na krześle, pierścionek zaręczynowy błyszczał w świetle, podczas gdy gestykulowała. Potrzebujemy kogoś do koordynowania obsługi recepcji, zapewnienia, że wszystko pójdzie zgodnie z planem.
Ponieważ tak bardzo nalegasz na pracę w operacyjnych funkcjach, uważamy, że to idealne stanowisko dla ciebie. Kropka. Obraza była oczywista. Chcieli, żebym pracował jako kelner na ślubie mojej własnej siostry, zamiast być po prostu gościem. Pozwól, że upewnię się, że dobrze zrozumiałem, powiedziałem, starając się zachować spokój, chcecie, żebym pracował jako kelner na twoim ślubie, zamiast być tam jako twój brat. Nie bądź dramatyczny, James, odpowiedziała moja matka. Pomyśl o tym jak o sposobie pomocy, by dzień twojej siostry był idealny. Bóg wie, że ostatnio nie zrobiłeś zbyt wiele, żeby pomóc tej rodzinie. Poczułem ten ucisk w piersi, ten sam, co zawsze, gdy moi rodzice lekceważyli moje wybory. Czego nie wiedzieli, a raczej czego starałem się, żeby nie wiedzieli, to że mój mały projekt komputerowy przyciągnął uwagę jednej z największych firm technologicznych w kraju. Negocjowałem w tajemnicy przez kilka miesięcy, a kwota przejęcia była wyższa niż roczny dochód mojego ojca. A co, jeśli odmówię? Zapytałem, bardziej z ciekawości niż wyzwania. Słodki uśmiech Emi zniknął. W takim razie nie przyjeżdżaj. Wolę, żeby cię tam nie było, niż żebyś musiał mnie zawstydzić przed rodziną Jonathana. Wiesz, kim jest jego ojciec, prawda? Jest C E O StarTech Industries. Nie mogę pozwolić, żeby mój nieudacznik zasiadał przy stole rodzinnym. Prawie zaśmiałem się z ironii. StarTech Industries, ta sama firma, która miała przejąć moją startupową firmę za dziewięciocyfrową kwotę. Ale nie musieli o tym wiedzieć, przynajmniej nie jeszcze. Dobrze, powiedziałem, wstając z krzesła, pomogę przy obsłudze cateringu. Triumfalny uśmiech Emi sprawił, że moja decyzja stała się łatwiejsza. Perfekcyjnie. Mundur zostanie dostarczony do twojego mieszkania. Nie spóźnij się, ślub zaczyna się o szesnastej, więc musimy mieć cię tam punktualnie o trzynastej. Podczas jazdy do domu mogłem zadzwonić do mojego prawnika i zakończyć ich grę władzy natychmiast. Jeden telefon, a oni wiedzieliby dokładnie, kogo postawili obsługiwać szampana. Ale coś mnie powstrzymało. Może to była ciekawość, a może chciałem zobaczyć, jak daleko pójdą. Kolejne dwa tygodnie minęły w zamieszaniu ostatnich negocjacji i dokumentów. Ogłoszenie przejęcia miało się odbyć w poniedziałek, zaraz po ślubie Emi, co sprawiało, że uśmiechałem się za każdym razem, gdy o tym myślałem. W dniu przed ślubem torba z ubraniami dotarła do mojego mieszkania, zawierając białą koszulę, czarne spodnie i czarną kamizelkę, standardowy mundur cateringu. Powiesiłem ubrania obok mojego garnituru na miarę, który był wart więcej niż wiele samochodów, czekającego w mojej szafie. Garnitur, który kazałem uszyć kilka tygodni wcześniej, nie wiedząc, że ostatecznie trafi do kuchni. Przeszedłem ręką po cienkiej wełnie i podjąłem decyzję, zaigram w ich grę, ale zabiorę garnitur ze sobą. Coś mówiło mi, że będę go potrzebować. W dzień ślubu poranek był jasny i słoneczny.
Dotarłem do luksusowego hotelu dokładnie o trzynastej, zaparkowałem mój dyskretny Audi między już stojącymi luksusowymi samochodami. Ironia nie umknęła mojej uwadze, mogłem kupić większość z tych samochodów za gotówkę, ale oto byłem, wchodząc wejściem dla personelu, z mundurem cateringu pod pachą. Musisz być James, powiedziała menedżer cateringu, gdy weszłem. Wyglądała na niezręczną, wyraźnie świadomą, kim jestem. Twoja matka wyjaśniła sytuację. Pokażemy ci, jak pomóc przy obsłudze szampana podczas przyjęcia. Perfekcyjnie, odpowiedziałem, oferując jej uspokajający uśmiech, żeby nie sprawiać, że będzie jeszcze bardziej zdenerwowana, niż już była. Zmieniłem ubranie i spędziłem kolejne godziny obserwując, jak miejsce zmienia się w wizję doskonałości ślubu Emi. Kwiaty, które kosztowały małą fortunę, pokrywały wszystkie powierzchnie, kryształowe żyrandole lśniły na suficie, a szampan, cóż, nie można było powiedzieć, że oszczędzali. Goście zaczęli przychodzić około piętnastej trzydzieści, a ja zostałem w kuchni, obserwując przez okno serwisowe, jak goście z Doliny Krzemowej mieszają się ze starą arystokracją, wszyscy tam, by świętować zjednoczenie dwóch prestiżowych rodzin. Gdyby wiedzieli, że jeden z kelnerów jest wart więcej niż połowa tej sali, może zareagowaliby inaczej. Czas na szampana, ogłosiła menedżer cateringu, gdy ceremonia dobiegła końca. Pamiętajcie o swoich wyznaczonych strefach. Wziąłem tacę i poszedłem w stronę tłumu. Ciężar kieliszków kryształowych nie miał nic wspólnego z ciężarem spojrzeń, które padały ze stołu mojej rodziny. Twarz mojej matki była nieprzenikniona, maska zadowolonej wyższości, podczas gdy Emma wydawała się promieniować mocą, którą uważała, że sama zaplanowała. Obsługiwałem trzeci stół, kiedy usłyszałem znajomy głos za sobą. James? James Chen? Odwróciłem się powoli, stając twarzą w twarz z Davidem Marshall, C E O StarTech Industries i moim przyszłym partnerem biznesowym. Co ty tu robisz? Zapytał, wyraźnie zdezorientowany, jego wzrok przesuwając się od moich ubrań na stół, przy którym siedziała Emma, a zrozumienie zaczęło w nim rosnąć. Jesteś bratem panny młodej, powiedział powoli. C E O. Zatrzymał się, wyraźnie łącząc fakty. Sala zamilkła, wszystkie spojrzenia skierowały się na zaskoczenie C E O. Emma częściowo wstała ze swojego stołu, jej twarz bledła. Jest jakiś problem? Zawołała matka Jonathana, patrząc na nas z rosnącym niepokojem. David Marshall spojrzał na mnie, potem na Emmę, a potem znowu na mnie. James, popraw mnie, jeśli się mylę, ale ty nie jesteś założycielem TechFusion, firmy, którą będziemy ogłaszać w poniedziałek. Kieliszki szampana na mojej tacy zadźwięczały delikatnie w absolutnej ciszy, która zapadła. Cisza w sali weselnej była ogłuszająca. Kieliszek szampana mojej matki zatrzymał się w pół drogi do jej ust, a twarz Emi zmieniła się z bladej na szaro. Ostrożnie postawiłem tacę na najbliższym stole, prostując kamizelkę kelnera, podczas gdy odwróciłem się, by spojrzeć Davidowi Marshallowi w oczy.
Tak, to prawda, powiedziałem, moja głos rozprzestrzenił się po cichą salę, choć nie zamierzałem omawiać interesów na weselu mojej siostry. David roześmiał się głośno, dźwięk ten brzmiał jak złamanie zaklęcia ciszy. Omawiać interesy, James? Zaraz zostaniesz jednym z najmłodszych miliarderów w branży technologicznej. Dlaczego do diabła serwujesz szampana na ślubie swojej siostry? Słowo miliarder odbiło się echem po sali jak grzmot. Usłyszałem, jak kieliszek szampana mojej matki upada na marmurową podłogę, łamiąc się z głośnym hukiem. To nie może się dziać, powiedziała Emma, biegnąc w moją stronę, a Jonathan szedł za nią. Jej biała suknia trzepotała w panice, gdy się poruszała. James pracuje w małej startupie, on tylko startup, próbowała pospiesznie tłumaczyć. David przerwał jej, unosząc brwi. Rewolucyjna platforma A I TechFusion ma wkrótce zmienić całą branżę. Dlatego StarTech przejmuje firmę za cztery i dwie dziesiąte miliarda. Spojrzał na Jonathana, swojego syna. Nie wspomniałeś o tym w domu? Mówiłem o tym kontrakcie przez miesiące. Jonathan wyglądał na tak samo zszokowanego jak wszyscy inni. Ja nigdy nie wspomniałeś o nazwiskach założycieli, tato. Nie wiedziałem. Cóż, to krępujące, powiedział David, patrząc dookoła na zszokowane twarze. Myślałem, że wszyscy wiedzą, gestykulował między Emmą a mną, wyraźnie niekomfortowo. Prawie poczułem się za niego źle, prawie. W porządku, David, odpowiedziałem łagodnie. Moja rodzina i ja mamy różne poglądy na temat sukcesu. Dziś wolą pomóc przy cateringu. Emma wydała stłumiony dźwięk. James, ja, nie wiedzieliśmy, wyjąkała. Oczywiście, że wiedzieli, odpowiedziałem zimnym głosem. Teraz, jeśli pozwolicie, muszę wrócić do pracy. Jeszcze trzy stoły do obsłużenia z szampanem. Do diabła, nie pójdziesz, powiedział David stanowczo. Odwrócił się do gości. Proszę Państwa, chciałbym przedstawić Jamesa Chinę, założyciela i C E O TechFusion, jednego z największych geniuszy sztucznej inteligencji i, jak się okazuje, brata panny młodej. Szept zaczął się natychmiast. Widziałem, jak goście wyciągają telefony, prawdopodobnie szukając nazwiska mojej firmy i mojego projektu. Moja matka zapadła się w krześle, jej twarz była blada, maska przerażenia. James, powiedział mój ojciec po raz pierwszy, wstając od stołu. Synu, dlaczego nam nie powiedziałeś? Czy by to miało jakieś znaczenie? Zapytałem spokojnym głosem. Kiedy próbowałem wyjaśnić moją pracę trzy lata temu, powiedzieliście, że to strata czasu. Kiedy potrzebowałem początkowego finansowania, kazaliście mi przestać bawić się komputerami i znaleźć prawdziwą pracę. Kiedy wyprowadziłem się z rodzinnej posiadłości, by być bliżej mojego biura, powiedzieliście, że marnuję życie.
Wyprostowałem ramiona. Więc nie, nie powiedziałem wam. Nie powiedziałem żadnemu z was. Emma zrobiła krok naprzód, jej perfekcyjny makijaż zaczynający się rozmazywać przez łzy. Ale, ale pozwoliliśmy cię traktować jak, jak. Zatrzymała się, szukając słów. Jak personel? Jak kogoś poniżej ciebie? Zapytałem spokojnie. Tak, bo chciałem zobaczyć, czy którykolwiek z was stanie w mojej obronie, niezależnie od majątku rodziny. Teraz już znam odpowiedź. David odchrząknął. James, mam zapasowy garnitur w moim samochodzie. Mój kierowca może go przynieść. Proszę, dołącz do nas przy stole. Uśmiechnąłem się, ale pokręciłem głową. Dziękuję, David, ale przyniosłem własny. Odwróciłem się do menedżerki cateringu, która uważnie obserwowała całą scenę. Czy miałabyś coś przeciwko, gdybym zrobił przerwę, by się przebrać? Kiwnęła szybko głową, prawdopodobnie odczuwając ulgę, że ma wymówkę, by uciec od napiętej atmosfery chwili. Perfekcyjnie, powiedziałem, wrócę zaraz. Podczas gdy kierowałem się do strefy serwisowej, gdzie zostawiłem mój garnitur, usłyszałem wybuch rozmów za sobą. Mój telefon już wibrował od powiadomień. Bez wątpienia historia rozchodziła się po mediach społecznościowych jak ogień w słomie. W małym pomieszczeniu do przebierania zdjąłem mundur kelnera i założyłem garnitur na miarę. Szary w kolorze węgla materiał kontrastował wyraźnie z kamizelką z poliestru, którą miałem wcześniej na sobie. Spojrzałem w lustro, poprawiłem krawat i głęboko odetchnąłem. Kiedy wróciłem do sali weselnej, atmosfera zmieniła się drastycznie. Ludzie, którzy jeszcze kilka minut wcześniej mnie ignorowali, teraz biegli, by się przywitać. Inwestorzy Venture Capital, którzy nawet nie zwróciliby na mnie uwagi, nagle byli zainteresowani omawianiem inwestycji. Podeszłem do stołu rodziny, gdzie moja matka siedziała nieruchomo, jak posąg. Mój ojciec wyglądał na oszołomionego, a Emma zdawała się być w szeptanej rozmowie z Jonathanem. James, zaczęła moja matka, gdy się zbliżyłem. Kochanie, nie wiedzieliśmy, uniosłem rękę, by ją przerwać. Mamo, nie róbmy tego teraz. W końcu to dzień ślubu Emi. Nie chcemy wywoływać skandalu, powiedziałem z ironią, której nikt nie mógł przeoczyć. David pojawił się przy moim boku, trzymając kieliszek szampana, dokładnie te kieliszki, które były zarezerwowane dla specjalnych gości. Proszę, powiedział, podając mi kieliszek. Myślę, że zasługujesz na to bardziej niż ktokolwiek. Kropka. Przyjąłem kieliszek z skinieniem głowy w podziękowaniu, patrząc na szczęśliwą parę i wszystkie ciekawe spojrzenia wokół nas. Uniosłem lekko kieliszek i powiedziałem, na zdrowie. Emma nie zdołała powstrzymać łez i pobiegła z dala od stołu, jej suknia ślubna trzepotała za nią.
Jonathan wyglądał na rozdarty między podążaniem za swoją żoną a próbą naprawienia sytuacji z ojcem. Idź, powiedziałem, ona jest twoją żoną, potrzebuje cię, kropka. Spojrzał na mnie z wyrazem wdzięczności, zanim pobiegł za Emmą. No cóż, powiedział David, siadając obok mnie, na pewno nie tak wyobrażałem sobie ogłoszenie naszej współpracy. Nie mogłem powstrzymać się od śmiechu. Życie ma zabawny sposób na to, by się potoczyć, prawda? Zgadza się, przytaknął, ale muszę zapytać, dlaczego nic nie powiedziałeś, kiedy dowiedziałeś się, że Jonathan jest moim synem? Wzruszyłem ramionami. To nie miało znaczenia dla naszej umowy. Chciałem, żeby StarTech przejęła TechFusion, bo to był właściwy ruch dla obu firm, a nie z powodu rodzinnych powiązań. David kiwnął głową z aprobatą. Dokładnie dlatego w tym sektorze osiągniesz niesamowity sukces. Spojrzał na moich rodziców, którzy wciąż byli w szoku. Choć muszę przyznać, że jestem ciekawy jednej rzeczy, tylko jednej. Uniosłem brew. Dlaczego? Zgodziłeś się na to wszystko, wskazał gestem na mundur kelnera wiszący w strefie pracowników, mogłeś przerwać to w każdej chwili. Wziąłem łyk szampana, zastanawiając się nad moją odpowiedzią. Prawda była taka, że zadawałem sobie to samo pytanie przez cały dzień. Myślę, że musiałem wiedzieć, powiedziałem w końcu. Musiałem zobaczyć, czy coś się zmieniło. Czy oni się zmienili. Spojrzałem wokół wielkiej sali weselnej, obserwując twarze, które teraz analizowały mnie z kalkulacyjnym zainteresowaniem. Pieniądze zmieniają sposób, w jaki ludzie cię traktują, David, ale nie zmieniają tego, kim oni są. Reszta przyjęcia minęła w zamieszaniu wymuszonych uśmiechów i niewygodnych rozmów. Emma w końcu wróciła, z poprawionym makijażem, ale z oczami wciąż czerwonymi. Spędziła resztę przyjęcia, wymieniając szybkie spojrzenia ze mną, gdy witała gości, jej idealny dzień całkowicie rozbity przez ujawnienie sukcesu jej brata. Ja pozostałem przy stole rodzinnym, teraz siedząc w zaszczytnej roli obok Davida Marshalla, cicho obserwując zmianę dynamiki wokół mnie. To było fascynujące, jak szybko zmieniły się postawy ludzi. Ci sami krewni, którzy wcześniej wyśmiewali moją pracę przy cateringach, teraz starali się wspominać nasze dziecięce połączenia. Pamiętacie, kiedy James naprawiał nasze komputery na rodzinnych spotkaniach? Mówiła z entuzjazmem ciocia Sara do każdego, kto chciałby słuchać. Zawsze wiedziałam, że jest wyjątkowy. Pamiętałem te dni zupełnie inaczej. Pamiętałem, jak skarżyła się mojej matce, jak marnuje czas na te maszyny, zamiast podążać za porządną karierą jak moi kuzyni. W miarę jak noc mijała, moja matka próbowała wielokrotnie porozmawiać ze mną na osobności, ale za każdym razem grzecznie unikałem rozmowy. To nie był czas na takie rozmowy. Mój ojciec, z drugiej strony, milczał, czasami patrząc na mnie, jakby widział obcego. Około północy, kiedy przyjęcie zaczynało zwalniać, Emma w końcu podeszła do mnie bezpośrednio.
Zmieniła suknię ślubną na prostą białą sukienkę wieczorową, ramiona opadały w sposób, który by przerażony nauczycielki etykiety naszej matki. Możemy porozmawiać? Zapytała cicho. Proszę. Skinąłem głową i poszedłem za nią w cichszy kącik sali. Na chwilę zapadła cisza, napięcie z lat rywalizacji i żalu wisiało między nami. Przepraszam, powiedziała w końcu, jej głos ledwo unoszący się ponad szept. Boże, James, przepraszam. To, co zrobiliśmy, co ja zrobiłam, to było okrutne. Po prostu się zgodziłem. Drgnęła, słysząc moją szczerość. Ja myślałam, że marnujesz swoje życie. Wszyscy mówili, że tylko bawisz się komputerami, uciekając przed prawdziwymi obowiązkami, powiedziała, jej głos wahał się. Myślałam, zatrzymała się, jakby zgubiła myśli. Co myślałaś, Emma, zapytałem, bardziej bezpośrednio niż zamierzałem. Że upokorzenie mnie na twoim ślubie jakoś mnie naprawi? Że zmusi mnie do dopasowania się do tego, czego ty i nasi rodzice chcecie? Zawahała się, jej głos wahał się. Nie wiem już, przyznała, owinięta w niepewność. Objęła się, próbując znaleźć pociechę. Kiedy pan Marshall powiedział, że jesteś wart miliardy, myślałam, że zwrócę. Nie z powodu pieniędzy, ale dlatego, że zdałam sobie sprawę, jak okropni byliśmy wobec ciebie przez cały ten czas. Budowałeś coś niesamowitego, a my byliśmy tak zajęci ocenianiem cię, że nawet nie zauważyliśmy. Obserwowałem ją, widząc prawdziwy żal na jej twarzy po raz pierwszy od lat. Wiesz, co jest ironiczne? Zapytałem. Gdyby ktokolwiek z was przejął się chociaż trochę moją pracą, okazał choćby najmniejsze zainteresowanie, opowiedziałbym o wszystkim. Chciałem podzielić się moim sukcesem z rodziną. Ale byliście tak przekonani, że jestem nieudacznikiem, że nigdy nie daliście mi szansy. Teraz to rozumiem, powiedziała, znowu łzy zaczynające pojawiać się w oczach. Czy możesz mi wybaczyć? Zamilkłem na dłuższą chwilę, rozważając jej pytanie. Nie wiem, Emma. Wybaczenie to coś, czego nie zdobywa się w jednej rozmowie. To wymaga czasu, a co ważniejsze, wymaga zmiany. Prawdziwej zmiany, nie tylko żalu, bo odkryłaś, że jestem bogaty. Skinęła głową, ocierając oczy. Rozumiem. Ale czy możemy spróbować zacząć od nowa? Możemy spróbować, zgodziłem się, ale potrzebuję kilku podstawowych zasad. Po pierwsze, żadnych prób kontrolowania mojego życia czy moich zawodowych wyborów. Po drugie, chcę prawdziwych relacji, nie opartych na tym, co ktoś myśli, że powinienem być. A po trzecie, zatrzymałem się, by upewnić się, że słucha uważnie. Chcę, żebyś naprawdę pomyślała o tym, dlaczego traktowałaś mnie tak przez cały ten czas. Nie tylko dzisiaj, ale przez te wszystkie lata. Bo jeśli mamy mieć jakiekolwiek relacje w przyszłości, to musi się zmienić. Zmienimy się, obiecała. Zrobię wszystko, co w mojej mocy.
Wszyscy zrobimy wszystko, co w naszej mocy. W tym momencie Jonathan pojawił się obok niej. Samochód jest gotowy, powiedział cicho, odwracając się do mnie. James, chciałbym, żebyś wiedział, że nie miałem o tym pojęcia. Gdybym wiedział, ty byś, zatrzymał się, wyraźnie niekomfortowo. Powiedziałbyś Emi i naszym rodzicom, że się mylą, czy po prostu traktowałbyś mnie inaczej z powodu mojego konta bankowego? Nie wiedziałem, co odpowiedzieć od razu. Nie wiem, przyznał. Ale mam nadzieję, że zrobiłem to, co słuszne. Cóż, powiedziałem, myślę, że nigdy się nie dowiemy. Ale od teraz, może wszyscy możemy spróbować robić to, co słuszne, niezależnie od postrzeganego majątku kogoś. Kropka. Kiwnęli głowami, a po chwili niezręcznej ciszy, Emma ruszyła naprzód i mnie przytuliła. Było to krótkie i niepewne, zupełnie inne niż czułość, którą dzieliliśmy, gdy byliśmy dziećmi, ale to był początek. Kiedy odwrócili się, by wyjść, Emma zawahała się. Ty przyjdziesz na obiad w następną niedzielę? Mama już planuje. Chcę zrobić twoje ulubione ciasto. Nie mogłem powstrzymać śmiechu. Oczywiście, że tak. Powiedz jej, że pomyślę o tym. Po ich wyjściu zostałem sam w wielkiej sali weselnej, która teraz szybko się opróżniała. David Marshall już odjechał, ale nie bez zaplanowania spotkania na kawę, by omówić ogłoszenie naszej współpracy. Zespół kelnerów sprzątał, a ja zauważyłem, że traktują mnie teraz z tym samym szacunkiem, który okazali innym gościom przez całą noc. Mój telefon wibrował z wiadomością od Grace, mojej najlepszej przyjaciółki i jedynej osoby, która wiedziała o moim sukcesie przez cały ten czas. Jak poszło? Zemdlały, kiedy się dowiedziały? Zapytała. Uśmiechając się, zacząłem pisać odpowiedź, żadnych omdleń, ale mama upuściła kieliszek szampana. Zadzwonię do ciebie jutro, żeby opowiedzieć o szczegółach. Podczas gdy szedłem do mojego samochodu, myślałem o wszystkim, co się wydarzyło. Dzień nie poszedł tak, jak zaplanowała moja rodzina, ale może to było najlepsze. Czasami potrzebny jest dramatyczny wstrząs, aby złamać stare wzorce i zmusić ludzi do jasnego dostrzegania swojego zachowania. Następnego ranka obudziłem się z setkami wiadomości i nieodebranych połączeń, ale zignorowałem je wszystkie na rzecz zrobienia porannej kawy i usiądzenia na werandzie. Słońce wschodziło nad miastem, malując niebo odcieniami różu i złota. Mój telefon znowu wibrował. To była kolejna wiadomość od mojej matki, tym razem zapraszająca mnie na obiad, by omówić wszystko.
Wziąłem łyk kawy i zastanowiłem się nad zaproszeniem Emi na niedzielny obiad. Część mnie chciała odmówić, by sprawili, że bardziej się postaram o moją wybaczenie, ale inna część pamiętała prawdziwy żal w oczach Emi, zaskoczenie na twarzy mojego ojca i to, jak drżały ręce mojej matki, gdy próbowała ze mną rozmawiać później tej nocy. Może warto dać im szansę udowodnić, że mogą się zmienić, nie z powodu miliardów czy sukcesu w interesach, ale z powodu relacji, które moglibyśmy mieć, gdyby od samego początku zaakceptowali mnie takim, jakim jestem. Wziąłem telefon i napisałem odpowiedź do mojej matki. Nie na obiad, ale pomyślę o niedzielnym kolacji. Tylko jedna zasada, musimy porozmawiać o tym, kim jesteśmy, a nie o tym, ile jesteśmy warci. Jej odpowiedź przyszła szybko, cokolwiek chcesz, kochanie. Musimy nadrobić stracony czas. Odstawiłem telefon i znów spojrzałem na miasto. Prawda była taka, że już nie potrzebowałem ich aprobaty. Zbudowałem swój sukces bez niej, udowodniłem swoją wartość bez ich wsparcia. Ale może, tylko może, moglibyśmy zbudować coś nowego z popiołów wczorajszych odkryć. Nie relację, którą próbowali mi narzucić, ale coś autentycznego, opartego na tym, kim naprawdę byliśmy, a nie na tym, kim myśleli, że powinniśmy być. Kończąc moją kawę i przygotowując się na spotkanie na kawę z Dawidem, nie mogłem powstrzymać się od uśmiechu na widok ironii wszystkiego. Czasami najlepsza zemsta nie polega na zemście ani na udowodnieniu, że ludzie się mylili. Czasami chodzi o to, by pozostać wiernym sobie i pozwolić innym dostrzec swoje własne błędy. Mój telefon wibrował ostatni raz. Wiadomość od Emi, wiem, że nie zasługuję, ale dziękuję, że nie zrujnowałeś całkowicie mojego ślubu, kiedy mogłeś. I przepraszam, że prawie wszystko zepsuliśmy sami. Kropka. Odpisałem szybko, prostą odpowiedzią, to właśnie powinna być rodzina, prawda? Nawet kiedy popełniamy błędy. Bo w końcu o to chodziło w tym wszystkim, prawda? Nie o pieniądze, nie o sukces, a nawet nie o zemstę. Chodziło o rodzinę. Tę, w którą się narodziliśmy i tę, którą wybieramy, by stać się. I może, tylko może, moja rodzina w końcu wybierze, by stać się czymś lepszym. Prawdziwa lekcja tej historii polega na tym, że często dążenie do akceptacji i uznania może oddalić nas od tego, kim naprawdę jesteśmy. Presja, by sprostać oczekiwaniom rodziny, społeczeństwa, a nawet własnym, może zniekształcić istotę naszych relacji. Ale w końcu to, co naprawdę się liczy, to autentyczność, prawdziwa zmiana i akceptacja. Sukces nie jest mierzony tylko tym, co osiągamy, ale tym, jak traktujemy tych wokół nas i jak wybieramy, by budować nasze więzi. Jeśli poruszyła Cię ta historia, nie zapomnij polubić, skomentować i subskrybować kanał. Włącz dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego inspirującego filmu, takiego jak ten.
W końcu życie pełne jest niespodzianek, a kto wie, czego możemy się razem nauczyć w kolejnych filmach. Do zobaczenia i pamiętaj, prawdziwa moc tkwi w byciu tym, kim naprawdę jesteś, bez martwienia się o czyjeś zatwierdzenie.